Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, będę mówił cichutko, bo jest dwadzieścia po północy. Ja sobie robię kawę i za chwilę lecimy w trasę. A dzisiaj mamy czwartek, zabieram was w trasę, ale jeżeli chodzi o szczegóły tej trasy, to już za chwilę wam powiem. Póki co zalewam kawę i lecimy z tematem. Co się będę. Kawę już zrobiłem, jeszcze tylko trochę soli i pieprzu na kanapki i napierdzielamy w trasę. A jednak się rozpaliło. Dorzucę jeszcze jeden kołeczek. Dziewuszki będą mieć przynajmniej ciepło, jak rano wstaną. Gdzie są kluczyki do auta? Gdzie ja mam kluczyki do auta? W aucie? Chyba tak. Znalazłem kluczyki, udało się, ale skleroza normalnie już człowieka łapie. Oj, skleroza. Okazało się, że kluczyki miałem w bluzie, bo wczoraj robiłem przy jednym z samochodów i zostawiłem tam te kluczyki. Ale ze mnie gapa. Lecimy w trasę i widzimy się już w dafie. Zrobię obchód szybko, sprawdzę światła. Na czepie. Tu nie działa, ale dobra. Eee, obrys naczepy jest. Tu mamy światła. Dobra, załączam agregat. Nie wiem, na ile on tam jest. Dobra, na cztery stopnie jest ok. Jest ok. Proszę, proszę, pomarańcza załadowana. dwadzieścia dwie palety, dosyć ciężko, bo dwadzieścia cztery tony. Ale jedziemy, jedziemy, a później zobaczymy, co dalej. Towar jest prima sort, tak jak powiedzieli, więc nie ma się czego martwić. Powinno być spokojnie, w pół godziny rozładowane, tak jak wczoraj. <laughs> To znaczy ja chciałbym tak, a czy będzie, to się okaże. Jest godzina pierwsza trzydzieści, ja w takim razie startuję, wyjeżdżam w trasę. I oczywiście teraz mnie obejmuje dziesięciogodzinny czas pracy.
Mysłowice nocą, patrzcie. Wydaje mi się, że ta droga jest przeklęta. Nawet pięciu kilometrów nie zrobiłem, jak wyjechałem z bazy. A uwierzcie, że na tym odcinku drogi, normalnie na prostej drodze, już spotkałem trzeci radiowóz. Co chwilę na dzielnicy. Pierw na y, Słupnej stali, następnie stali na Brzęczkach i teraz na Brzezinkę. Na Brzezince. Dojechałem, dojechałem, tylko godzina piętnaście opóźnienia. No, kierowniku, spisuj tam rejestrację z tyłu naczepy i działamy dalej. O, Magnumeczka wczoraj też tu była. Była chyba na szóstej rampie, dzisiaj jest na drugiej. No. Kierownik tam spisuje numery. Ale długo mu idzie. Dobra, jedziemy. No to się meldujemy. Awizacja zakończona. Czekamy na telefon. Podstawiłem się, papiery zostawiłem, idę. Idę odpocząć. Na szósta pięćdziesiąt pięć, trochę mnie pod rampą przytrzymali, bo prawie dwie i pół godziny. Ale najważniejsze, że wracam na pusto. Dzwoniłem już tam do Częstochowy, tam gdzie mam załadunek. Czekają na mnie, towar gotowy. Ja mówię, spoko, mówię, za pół godzinki, mm, może nie za pół godziny, za czterdzieści pięć minut będę u was na załadunku. A jeszcze mi przekazali, jak mam najlepiej dojechać drogą, bo nie mam nawigacji, nie włączyłem tutaj. Ale pytałem się, czy mam się pchać na Częstochowę, czy bardziej jedynką, bo miałem alternatywę, żeby jechać na Pilicę tamtymi drogami, na Olsztyn, do cztery szóstki i później wjechać w Częstochowę, ale oni mi odradzili, bo najlepszy dojazd jest od A jeden, tam mam zjechać, gdzie jest yy, Krab, tam jest chyba dziewięćset, e, dziewięćset osiem albo dziewięćset siedem i tam spokojnie jak e, no, jak zjadę, to bezpośrednio nawet mapy Google już pokierują pod y, ich magazyn. Więc luzik, na spokojnie, bez pośpiechu działamy i widzimy się, co? W sumie widzimy się chyba już na miejscu. Załadowane siedem palet. Lecimy do Katowic. Póki co próbuję wydostać się z Częstochowy. E, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, załadowali mi siedem palet i lecę z tym bezpośrednio do Katowic na giełdę. E, dzisiaj chciałem poruszyć temat ostatniego komentarza. Tam parę komentarzy było. I jeden z widzów powiedział, że mnie obowiązuje dziesięciogodzinny czas pracy. Owszem, kolego, zgodzę się z Tobą, jeżeli wykonuję pracę w porze nocnej. To jak najbardziej obowiązuje mnie dziesięciogodzinny czas pracy i w tych dziesięciu godzinach musi się zmieścić moja jazda oraz młotki tak zwane. Nie mogę przekroczyć, no wiadomo, bo później są surowe kary od Inspekcji Transportu Drogowego, jeżeli nas, mnie w tym momencie skontroluje.
To ja mam tego świadomość i o tym wiem. Ale jeżeli jeżdżę w ciągu dnia, obowiązuje mnie czas pracy trzynastogodzinny lub piętnastogodzinny. Mogę wydłużyć sobie do piętnastu godzin, tak? Te dwie godziny więcej. Dlatego wiecie, to, że jeżdżę na chłodni, nie znaczy, że ja jeżdżę tylko w ciągu nocy. Tak jak teraz widzicie, jest godzina dziewiąta. Ja mam czas pracy dziesięć godzin. Zacząłem przed godziną drugą. Yy, chyba tam o pierwszej, o pierwszej, pierwszej chyba trzydzieści. Nie jestem pewny dokładnie. Na początku filmu jest. Pierwsza chyba dwadzieścia osiem. Więc czas mam do jedenastej dwadzieścia osiem i w tym czasie muszę się zmieścić. I ja dopiero mogę startować następnego dnia o pierwszej trzydzieści. Wjeżdżam na A jeden i nie pracuję u dziada, tylko autostrada, opłaty drogowe i lecimy dalej. Kolejny punkcik. Kolejny punkt rozładowany. Giełda już po zrzutce. Ekspresowy rozładunek, tak jak powinno być. A jeszcze sobie zajadę tutaj na B P, zatankuję AdBlue i walę na bazę. Szybko czas leci, powiem wam, piętnaście minut zostało mi do mojej dziesiątki. Widzowie, kończę ten materiał. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Kto nie subskrybuje, zasubskrybuj, będziesz na bieżąco z moimi dodawanymi filmami. A ja się żegnam z wami. Pozdrawiam was gorąco i widzimy się już w następnych filmach. Trzymajcie się, szerokości, cześć.